Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Foxses. Witam was w kolejnym odcinku Fortnite'owych challenge'y. I tak, w tym challenge'u mamy do zrobienia granie tylko brońką z drona. Zaproponował to w mroku. I o, mamy dwie miejscówki. Ja bym sobie chyba na szemranę poleciał, wiecie. Mamy grać bronią z drona, także lecimy tylko tam, gdzie są no, miejscówki z dronami, logiczne. Fajny challenge na pomysł, dzięki Mroku za podpowiedź. Troszkę challenge nie było na kanale, aczkolwiek jeśli chcecie, żeby pojawiały się częściej, to strzelcie tutaj łapkę do góry, to będę wiedział, że wam się podoba. A my co? Robimy podejście, próbujemy tutaj kogoś wykończyć. <laughs> Zobaczymy, jak się uda. A i piszcie, co sądzicie o moim outficiku. Bo od czasu, kiedy sobie kupiłem tą tarczę właśnie, którą mam na plecach z moim sztandarem, to bawię się trochę w robienie takich. Kto ogląda live'y, ten wie, że czerwony też był. Czerwony też był outficik. Okej. Dobrze. Oj, takiego wysokiego to nie. Ale tu leci nisko jakiś dron. Tu leci nisko dron. No nie. Gościu. Pff, minigun. Elo. Pierwsza brońka minigun, dobra. Trochę bieda z amunicją. Na razie do niego. Bo 36 kul do miniguna to jest bardzo mało. Okej. Dobra. Mam jedną osobę zabitą. Okej, było napisane, że nie mogę nic więcej, ale obstałem, że chodziło o karabiny, także mam nadzieję, że mogę się leczyć i budować. Bynajmniej tak będę grał, ale będę grał faktycznie tylko z pierwszej broni, jaka mi wyleci. No jaka mi wyleciała teraz już, nie wiadomo, o co chodzi. Póki co fraga mamy, ty, ale <laughs> fajny kontrast robi tutaj ten czerwony minigun do tego niebieskiego seta. Zobaczymy, jak tutaj. Może spróbujmy podejść pod kogoś. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie zauważy. O, widział mnie? Nie widział mnie.
<laughs> Elo. Dobra, zbieram tylko amunicję, żeby nie było. Tego luncha też nie używam. Zbieram tylko amunicję, której mam troszkę mało. Nie powiem, żebym był szczęśliwy z tejże sytuacji. Ale są dwa fragi, co mnie mega cieszy. Oj kurczę, mało ammo, mało ammo, trzeba uważać. Aj, na szczęście mam broń, do której nie potrzeba zbyt wielkiego skilla, a mi się akurat bardzo wygodnie gra tutaj minigunem. Minigun to jest <laughs> sztosik akurat, jak dla mnie. Także całkiem spoko, postaramy się tutaj przeżyć troszkę. Póki co nam tu bardzo dobrze idzie. Okej. Czy ja tu kogoś jeszcze słyszałem? Chyba nie. Tu mamy ognisko, dobra. Użyjmy sobie go. Oczywiście zachęcam wszystkich do podawania jakichś challenge'y. Tylko proszę o nie za trudne jakieś. Fajnie jakby nie było challenge w stylu, nie wiem, zrób 35 fragów w jednej gierce z wyłączonym monitorem, czy coś takiego. A bardziej takie właśnie tutaj, wiecie. Możecie sobie obejrzeć, bo to jest z tego co kojarzę 13 odcinek. Mam nadzieję, że nie będzie pechowy. Jakie ludzie wcześniej dawali challenge, czyli propozycje na wyzwania. Również wszystkich zachęcam. No bo mi się wydaje, że fajnie jak ktoś podsyła pomysł, a później możecie zerknąć, że faktycznie go robię. Od niektórych osób już chyba nawet ze dwa challenge zrobiłem. Chyba od jednej albo od dwóch osób. Wiecie, robię takie challenge, żeby mi się też podobały, więc nie jest powiedziane, że na pewno wasz zrobię, ale warto spróbować, nie? Warto spróbować. Kto nie ryzykuje, ten się nie dowie. <laughs> Nie wiem, czy tam jakiś koleś jest? Chyba nie. Dobra, ja sobie grzybiorka zjem. Powiem wam, że nie ma tutaj zbyt wielu ludzi teraz. A strasznie mało osób zostało, a jeszcze strefa nawet nie objęła mapy. To jest mega ciekawe. Ale okej, możemy sobie tutaj troszkę polutować amunicji. Mam nadzieję, że takowa się znajdzie. Dobrze by było mieć chociaż koło 200 pocisków. Bo szybko schodzi amunicja, szybko bardzo. O, tutaj mamy, bardzo dobrze. Ile? 18. Nie wiem, albo mi się zdaje, albo ktoś chodził na zewnątrz, ale mogę się mylić.
A tutaj już było troszkę przeszukane, że tak powiem. Dobra, tam widzę jeszcze amunicję. Bardzo w porządku. Okej, na dachu. Nie wiem, czy coś będzie na dachu, ale tu widzę. A to nie jest amunicja do tego, to jest amunicja do tego. W sumie spoko. Weźmy sobie takie ustawienie może. 123 kule. No to już na pewno jest dużo lepiej niż 60. O, jeszcze tutaj, proszę, ammo. Aj, wypadło, ale nie do tego. Wiecie, dobre jest też to, że ja zabieram później tym innym osobom amunicję, jak zbieram każdą, a i tak z niej nie będę mógł zagrać, bo po prostu nie mam karabinu, który taką amunicję obsługuje. Na upartego mógłbym też tak zabrać komuś broń, jakbym widział, że ktoś biegnie do jakiejś broni, to bym mógł mu podnieść i wziąć, abym jej nie użył, ale raczej się będę starał tego nie robić, bo ja odruchowo później strzelę komuś z innej broni i będzie lipa. A mam grać tylko bronią pierwszą, jaka wyleciała z drona, także myślę, że całkiem w porządku. A w sumie tutaj możemy sobie polutować trochę. Poczekamy, aż się zmniejszy nam strefka, zobaczymy, gdzie nas będzie prowadzić. Dokładnie tak, okej. Tutaj też możemy, jak taki typowy złomiarz, zabierzemy tory. Nie ma torów. O, tu jeszcze... A, myślałem, że to jest zamknięte. Okej, zaraz zobaczymy, gdzie nam się tutaj burza zamknie. O, kawałek mam akurat do przejścia. O, czekajcie, bo tego launchpada nie chcę. Tego launchpada nie chcę, żeby nie było tam, że później mam za dużo udogodnień. Ale musimy się zbierać już tutaj do strefki. Chociaż ona w sumie za 1,5 minuty będzie szła dopiero, ale wiecie jak jest. Na pewno muszę mieć... Tam ktoś szedł? Chyba nie. Na pewno muszę mieć dużo maców, bo no moja gra będzie głównie na blisko. Albo jak będę chciał kogoś podjechać, to będę musiał mieć sporo tych właśnie maców, budulców. Także wiecie jak jest. Wiziok jest. Dobra. A mamy już w sumie z jakieś 700 maców około. Myślę, że spoczko. Jeszcze tutaj lukam, czy ktoś mnie gdzieś nie wypatrzył, ale chyba nie.
Można by w sumie zrobić, że będę szedł ze strefą. Znaczy nie tak dokładnie ze strefą, bo to też będzie trochę takie bamboleo, ale wiecie, żeby się gdzieś tutaj na środek bitwy nie pchać, zwłaszcza że ekwipunek taki trochę słaby, to można zrobić, że po prostu będziemy sobie gdzieś tam kawałek z boku siedzieć na przyczajce lekkiej i jakoś tam obstoimy. W sumie 18 osób już zostało, ja bym sobie tutaj na ten most wszedł. Znaczy nie na most, ale tutaj obok mostu. W sumie tutaj sobie już zbuduję. Hyc. Może tutaj znajdziemy gdzieś trochę amunicji jeszcze. O, znaleźliśmy bandaże. Jest amunicja, nie do broni, którą bym potrzebował. Może tu gdzieś na dole będzie. Tu są ammo boxy. Sponio. No super, leci amunicja do wszystkiego, a nie do tego, co ja potrzebuję. Dzięki. No najgorzej, najgorzej. U góry ktoś? Ktoś coś? Chyba nie. Chyba nie ktoś coś. 16 osób. W sumie ja się tam na górę nie pcham, bo nie mam później jak kogoś zestrzelić na daleko. To wolę tam nie podchodzić. Żeby lipy nie było jakieś później. Tam jest amunicja? Nie. To jest deskolotka, ale nie będziemy się w sumie deskolotką rzucać. Będziemy się rzucać w oczy deskolotką, także nie będziemy jej brali. To mam na myśli. Człowieki mnie zapraszają, spokojnie człowieki, będziemy grali na live'ach, na chillku. Live'y są akurat regularnie na kanale, także zapraszam wszystkich serdecznie oczywiście. I co? O, i tutaj jest skrzyneczka z amunicją. Kurczę, serio obiegłem cały budynek dwa razy i nie znalazłem wejścia, a ono tam było. O, to brawo ja w takim bądź razie. O, ale mamy rzucaki też. Gdzie był ten ammo box? On tu był gdzieś. O, dobra, opłaciło się. Opłaciło się. Okej, zobaczmy. O ty, już się bałem, że do mnie. Dobra, możemy to też wziąć. W sumie tyle. Ale zyskaliśmy troszkę. Mam nadzieję, że do mnie tym robotem nie przyjdą. Wolałbym się z nimi jeszcze tutaj nie konfrontować. To może coś będzie. Tylko czy ja się nie będę rzucał w oczy tutaj przeszukując.
Nie, dobra, nie idę tam. Lepiej nie. Wejdę sobie w podziemia na chwilę, chociaż muszę śmigać, także wiecie, jak jest. Dobra, bandaży więcej to już w sumie nie chcę. Matców w sumie też nie. Podejdziemy tylko tutaj, zerkniemy. Zerkniemy co i jak. Tam jest ammo do czego? Na pewno nie do PMA. Także się nie śpieszę po nie. No i jesteśmy na zgubnych. Ale poza zgubnymi jest strefa, w sumie na takiej pustce, na takim niczym. Ale na chillku. O, amunicja. Okej. Póki co tutaj nikogo nie słyszę. No okej, mamy już 159 kul, to jest całkiem sporo. Fajnie jakby się dało zamienić, nie wiem, kulę na przykład z jednego na drugie, to by było już zbyt OP. I tak na tym challenge'u bym tego nie robił, bo by było bez sensu w sumie trochę. Chociaż ja wiem, to tylko kule, nie? A jaką przewagę robią kule? O, tam ktoś sobie biega. Dobra, na razie nie wchodzimy mu w paradę. O kurde. Nie widziałeś mnie. Widział mnie. Przecież ja na niego całą amunicję zmarnuję. Tu jest ammo. Nie <gasps> widział mnie. Nie widział mnie. Ho, ale fart. Ale farcik, dobrze jest. Dobra, trzeba się przykampić gdzieś tutaj. W sumie robimy kamperini trochę. Ale trudno, jak trzeba, to trzeba. Spróbujemy to jeszcze wygrać. Wiecie, jak jest. Dobra, w sumie nie wiem, czy lutować ten kamień jeszcze. Nie wiem, pozbieram trochę tego. Zobaczymy.
Dobra, czy mamy tutaj gdzieś jakiegoś typiarza na blisko? Nie widzę takowego. Nie widzę, nie widzę. Słyszę, że się tam ze snipe strzelają hardo. Strefa się zamyka. 7 osób zostało, w tym ja. Biegam sobie. Giń! Dobrze. Dobrze. Tej nice. Ale ja jestem skillowy chłopak bez kitu. Dobra, to wyrzucimy, żeby nie było, że tam coś jest podjudzane. Ty, ale mam maców teraz dużo fest. O, widział mnie chyba? Nie, nie widział. Nie widział mnie. Albo widział? Kurczę, widział czy nie widział? Ha, nie podchodź. Nie podchodź, bo się już nie kolegujemy. Muszę pamiętać, żeby mi się nie przegrzał minigun, bo będzie lipa. Chłopco uciekł. Wracaj tu, skubańcu. O ty, co wszyscy do mnie? Co za zmowa jakaś na mnie. Mi się minigun zbugował. No ale ci kolapsik. Mam go. O ja. Niewiara. Niewiara, ty. To jest takie wygranko tym Negevem. Jest takie wygranko. To się w głowie nie mieści, ty. Ja w szoku, ja w szoku. 1000 kul do Negewa prawie. Negev normalnie, człowieku. Mam nadzieję, że nie wyrwę gdzieś z daleka ze snajpy teraz. <clears throat> Okej, tam widzę, że sobie poleciał robocik. Mam nadzieję, że nikt z nich nie będzie miał robota, chociaż wydaje mi się, że minigun jest troszkę OP na robota. Zwłaszcza po tym, jak dostał nerfy. Jedynie ma trochę więcej HP. Ale tak, to jest całkiem OP OP. Także wiecie, jak jest. Oni się pikują nawzajem. Tej, jakbym wygrał tą grę. Ja muszę zerknąć, czy to się nagrywa na pewno. <laughs> Nagrywa się, elo. Dobra, zaraz tutaj spróbujemy zrobić wina. Powalczymy o niego. Nie wiem, czy oni widzieli mnie, ale super by było, jakbym został 1 na 1 z którymś z nich. Bo miałbym dużo większe szanse. Może jego by tak kurczę, oni są między mną. Oni mnie nie wiedzą, że ja tu siedzę chyba. Oni nie wiedzą, ty. Zobaczymy, gdzie kolejna strefa będzie. Zobaczymy, gdzie next strefa będzie. Proszę, gdzieś fajna strefa do mnie. Do mnie strefa fajna. No i git, no i git. W sumie wszyscy mamy taką nawet strefę. Ale póki oni nie wiedzą, że ja sobie tu siedzę. Patrzcie, jak on się wychyla. Kurczę, żebym ja miał karabin normalny, to ja bym go zmiótł. No kurczę, dawaj. Tylko żeby się nie budował tak wysoko, żebym nie widział, że ja tu siedzę. Może być Lipton trochę. Wysypał go. Wysypał go, elo. 1 na 1 z chłopem. Chłop ucieka zaraz. Pa. <laughs> Gościu, pal wroty ode mnie. Dobra, szybko. Eluwa. Dawaj go. Dawaj go, dawaj go.
No nie, <laughs> tak blisko było. Tak blisko. O ty. 33 HP. No dobra, ale to jakie ja miałem szanse z typem, co miał kombata i złotego skara, no. A ty jesteś lamuskiem, bo bym cię prawie porobił, skurczybyku. No nic no. Drugie miejsce, 5 fragów, ja jestem zadowolony, prawie 6, prawie win. Mam nadzieję, że wam się podobał film. Zachęcam oczywiście wszystkich do subskrybowania. O, widzicie, zabiłem go. Do subskrybowania, zostawiania łapek do góry, do wspierania mnie z kodzikiem Foxses2 w sklepie w Fortnite. Zapraszam na serię z The Foresta, do mnie na live'y i piszcie kolejne challenge. Trzymajcie się, hejka!